Siemaneczko, mordeczko! Dzisiaj pójdziemy znaleźć ten skarb. Okej, mapa jest. To w takim razie idziemy znaleźć skarb. Tylko w którą stronę iść? Aha, czyli jak tu się tak poruszamy, to idziemy w tą stronę. W tą stronę. Tu bez różnicy. To czyli możliwe, że tam gdzieś jest ten skarb. To musimy tam biec. Co tam jest? Zombiak czy szkielet? Zombiak. To idę na niego. Złotej zbroi. No chodź tu, chodź tu. Łe. Nie doropnęła ta zbroja. Pyk, pyk, pyk. Boję się, boję się! Dobra. Ło, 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 ło. Płyta! No, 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 no. Nie, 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 nie. Kurde. Nie! Panie szkielecie, schowaj się pan. Do cienia. Niech pan do mnie strzela. No, no, no. Będzie płyta. Ło. Nie było płyty. No, nic nie było oprócz wielkiego wybuchu. O, jeszcze idę po jedzenie. Chociaż najpierw ubiję te szkieletory. Teraz idę po jedzenie. Okej, pyk. Jest jedzenie. Ziemniaki, a tam coś jeszcze przypala? Tak. O. Wieprzowina. I idziemy dalej. W tą stronę.
Węgiel. Dobrze, później zbiorę. Czemu ja tu przejścia nie wybudowałem? No ale dobrze. Najpierw znajdziemy skarb, później zbudujemy wejście. I dobrze, gdzieś w tą stronę. Nie wiem, idę cały czas do przodu. Może się uda. Może. Dobrze, dobrze. Idziemy. Z tego co widzę, to się zbliżamy. Czy mi się wydaje, czy ten skarb jest gdzieś tu niedaleko? Jakby co, to nie muszę zaznaczać, bo idę cały czas w jedną stronę i wiem, gdzie jestem. Tu mnie jeszcze chyba nigdy nie było. <gasps> Tak! Tak, udaje się, udaje się. Tak. Tak, tak, tak. Wiedziałem, że tu to gdzieś jest niedaleko. Co ja mówię? Najpierw to ja nie wiedziałem, że tu jest niedaleko. To było... <laughs> Ale ładnie. Najpierw nie wiedziałem, że to jest tu gdzieś niedaleko, ale teraz jak zobaczyłem, że ta mapa się tak odkrywa i odkrywa, to się skapnąłem. To przecież tu niedaleko. Psst, mogłem sobie wziąć łopatę. Dobra, będziemy kopali łapką. Uwaga. Tak, jest skrzynia. To mnie najbardziej interesuje, a reszta to tak nie za bardzo. Chociaż to też mnie interesuje. Nawet ciekawy chest.
Na granicie jest. Złoże granitu. Przy okazji sobie jeszcze zbiorę ten piaskowiec, bo mi się przyda. Zapalę pochodnie. I pyk. Piaskowiec się przyda. Okej, to pyk, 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 podsadzanko. I teraz... Nawet tu jest ładnie. Może tu coś wybuduję. Dobrze, ukryty skarb znaleziony. Teraz to przynajmniej będziemy mieli darmową mapę. <laughs> Tylko szkoda, że nie wziąłem ze sobą łopaty. Dalej to powinienem wiedzieć, gdzie iść. O. Szybko. Kurde, szkielet! Lepiej strzelaj do creepera, a nie do mnie. Coś dropnęło? Spodnie. Złote spodnie zawsze przyjmuję. W moim królestwie nigdy za dużo złotych spodni. Pyk. Pyk. Co wy na to, że w następnym odcinku albo w jakimś innym zrobimy polowanie na płytę? Tylko nie wiem, czy to tak działa. Odpalę se po odcinku taki inny, kreatywny świat w Minecrafcie i zobaczę, czy to tak naprawdę działa, jak myślę. Że nie tylko szkielet musi zastrzelić creepera, żeby wypadła płyta, czy też trzeba wysadzić creepera TNT. Poza odcinkiem na tym kreatywnym świecie to zobaczę. A teraz wracamy do domu. O, kolejny łuk. Super. Mogłem wziąć łódkę. Ok.
Jesteśmy w domu. No i dobrze. To może takie nocne polowanko z okazji znalezienia skarbu. Umieraj! Dobra. Git. Czy ja na pewno gram na hardzie? I git. Bo już wątpiłem, że gram na hardzie, bo tak mało potworków. Ej, szkielet! Chodź tu! Chodź tu! Gin. Porąbany. Okej, teraz to 100% skupienia, 0 wygłupów. No co, zobaczyłem świnię, to zacząłem do niej mówić po świńsku i ją zabiłem. Chociaż nie wiem, co jej do niej mówiłem. O, no bo wiecie, wrócę do starego tematu. Starego, no. Jeszcze niedawno o nim mówiliśmy, że mam tu TNT, nie? I jakbym wysadził creepera, to mogłyby wylecieć płyty. Nie wiem, czy to tak działa. Zobaczę jeszcze na tym drugim kreatywnym świecie, czy na pewno to tak działa. Bo wiecie, wolę się upewnić, żebym później na marne nie robił tyle no tych TNT. Strzały się skończyły.
Problem. Dobra, to jak nie ma strzał, to stara dobra taktyka na mieczyk. Czyli zero taktyki, atakowanie wrogów mieczem. Okej, dobra. Wszystko się przyda. Szkielet? Szkielet. Zniknął mi na oczach. Jestem Minecrafterem od... Policzmy ilu lat. 1, 2, 3, 4. Jestem Minecrafterem od 4 lat i pierwszy raz widzę taki dziwny przypadek, że chcę zabić szkieleta i mi znika na oczach. No, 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 no. Wy się tam pozabijajcie. Zdobę... Tylko nie mówcie, że to nocne polowanie się zakończy jak każde inne na odcinkach. Okej, dobrze, dobrze. Idę, idę, idę na niego, idę na niego. Okej, tak. Jedna strzała. Pomyślmy, co... Oj, oj. Typ z enchantowanym mieczem. Na niego. Ale i tak nie wiem na... Szkoda, że nie mam grabieży. Ła! Problem. Poczekam, aż się spalicie i poznikacie. Wtedy może zrobię polowanie na etki. Na etka raczej. Jednego. Ła! Co jest? Czemu każde nocne polowanie na odcinku zawsze się tak kończy? A, Creeper mnie wysadził. Cały...
Gosiu! Tylko spróbuj mi tu podejść. Nie? Wysadź ich, wysadź! Tak! Łe. Spłonęłem żywcem. Aż gra się zacięła, ale dobra. To się odbuduje. Już nawet mogę zacząć odbudowę. Dobra, później to odbuduję. Teraz to idę po itemki. Ale gdyby nie ten creeper, wtedy by się udało. Wszystko przeżyło? Wszystko przeżyło. Całe szczęście. Wszystko jest. Wszystko jest. I to na tyle w tym odcinku. Nara!